Łukasz Karpiel, Prawy, Prosty, czyli program, w którym mówimy w sposób prawy i prosty. Jest ze mną Sławomir Skiba, wiceprezes Stowarzyszenia Kultury Chrześcijańskiej imieniem księdza Piotra Skargi. Witam serdecznie.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panie redaktorze.
Panie prezesie, dwie reakcje na to, co się dzieje w związku z koronawirusem. Z jednej strony zamknięte kościoły, zakaz udziału kapłanów w pogrzebach, Włochy. I z drugiej strony polski episkopat, który mówi: więcej mszy, to będzie mniej ludzi na mszach. Wezwanie do modlitwy, śpiew suplikacji. A co nam to mówi ta sytuacja? Do jakich wniosków możemy dojść, patrząc na to?
No tak, przede wszystkim, no tak, ostatnie stanowisko przewodniczącego Episkopatu Polski, księdza arcybiskupa Gądeckiego, no jest tutaj takim naprawdę dla mnie wielkim światłem, można powiedzieć, w tunelu. Była obawa, że po pierwsze takich sygnałach, że ulegniemy, że Kościół w Polsce ulegnie takiej panice i takiemu podejściu jak Kościół we Włoszech. Oczywiście sytuacja jest nieporównywalna, czy ciężko ją porównywać. Niemniej jednak, co się stało, z czym mamy do czynienia, co obserwujemy, co widzimy? W moim przekonaniu to jest tak naprawdę, jesteśmy świadkami olbrzymiej porażki tak naprawdę pewnego rodzaju pobożności i wizji Kościoła katolickiego, pobożności sentymentalnej, całej tej wizji tego Kościoła takiego otwartego, opartej na wizji Pana Boga, który jest tylko miłosierny, pobłażliwy, takiej cukierkowej, przesłodzonej. Ja używam tu określenia pobożności sentymentalnej. Czasami używamy też określenia w naszym środowisku biała herezja, czyli takiej wizji, jednostronnej wizji Pana Boga. Ten Pan Bóg jest do zaakceptowania dla tych katolików, którzy tej palenice ulegają. O tyle jest do zaakceptowania, o ile właśnie wszystko im sprzyja. To znaczy, o ile sytuacja jest dobra, jest prosperity jakaś, tak, czują się bezpiecznie, ekonomicznie, wszyscy są zdrowi dookoła, wszyscy jesteśmy zadowoleni. Wtedy ta wizja słodkiego katolicyzmu przesłodzonego, ta sentymentalna wizja pobożności, gdzie tylko mówimy o miłości, miłosierdziu, zapominając o innych aspektach, przymiotach Pana Boga. Ta wizja katolicyzmu właśnie na naszych oczach, no, rozpaczliwy bój toczy, a właściwie już przegrała tą batalię.
Ja z przykrością obserwuję, jak niektórzy duchowni i świeccy też, cała masa świeckich, jak próbują za wszelką cenę odrzucić od siebie w tej właśnie sytuacji tę wizję Pana Boga, który może się upomnieć o swoje, który jak dobry ojciec, bo cały czas trzeba o tym pamiętać, że to jest nadal, bo oni twierdzą, że no właśnie, no wszyscy ci, którzy mówią o tej sprawiedliwości, o tym karaniu, to są ci, którzy nie widzą Pana Boga jako miłującego i kochającego, trzymającego nas w swoich dłoniach. Przeciwnie, właśnie kiedy mówimy o Bożej sprawiedliwości, kiedy mówimy o aspekcie kary, to mówimy w aspekcie oczywiście miłującego Ojca, który w którymś momencie ma tak naprawdę, no, sięga po środki takie, żeby swoje dzieci jakoś postawić do pionu, żeby oprzytomniały. Wizja, czy to, jak Pan Bóg na nas patrzy, to nie jest nasze spojrzenie na, prawda? To znaczy, my patrzymy przywiązani do tego życia na tej ziemi, patrzymy na to bardzo wyrywkowo, tak? Dla Pana Boga to jest cała wieczność. Ta perspektywa wieczności, która dla nas jest gdzieś przez ten świat przysłonięta, wydaje nam się, że my tu i teraz jest najważniejsze. Kiedy Pan Bóg walczy o nasze dusze, to walczy o nasze dusze i o całą naszą wieczność, tak? Więc ta perspektywa jakiejś udręki, jakiegoś cierpienia, jakiejś niedogodności ma służyć również zbawieniu naszych dusz, także naszemu życiu wiecznemu. Dlatego ten przesłodzony, ten sentymentalny katolicyzm dzisiaj przegrywa. Tak naprawdę mamy do czynienia z olbrzymim testem wiary naszej, wiary katolików wszystkich, prawda? We Włoszech, w Polsce. No jeżeli my teraz patrzymy na Pana Boga tak, że i mówimy Mu, tak jak to włoscy katolicy czy duchowni powiedzieli, a teraz Panie Boże, bo to w zasadzie można do tego sprowadzić, a teraz Panie Boże, my mamy problemy z tym koronawirusem, tak? I zamykanie kościołów, zamykanie możliwości udzielania posługi sakramentalnej, no jest niczym innym jak olbrzymim dowodem na utratę wiary przez współczesnych katolików.
Właśnie, bo ja sobie wyobrażam taką sytuację, że ta sytuacja postępująca tej epidemii czy rozwoju tego wirusa, ona się może pogarszać. No, nie można tego wykluczyć. I teraz no, powstaje pytanie, skąd ci katolicy w przypadku zamknięcia kościołów, odprawiania mszy, udzielania komunii świętej, skąd mają czerpać siłę?
No dokładnie.
To jest odbieranie jak gdyby tego chleba, tej siły, którą daje nam Chrystus.
Ależ oczywiście. Oczywiście, proszę popatrzeć jeszcze na taki paradoks. Jesteśmy w czasie Wielkiego Postu, tak? Oficjalnie Kościół wszedł w czas Wielkiego Postu, adoracji krzyża, tajemnicy krzyża i cierpienia. Co jest jakby sercem naszego, powinno być naszej wiary, tajemnicy odkupienia przez mękę i krzyż naszego Zbawiciela. I teraz Stajemy nagle w obliczu jakiegoś zagrożenia. W moim przekonaniu, może się mylę oczywiście, bo zobaczymy, jak sytuacja się będzie rozwijała, przesadzonego maksymalnie również przez media, w sytuacji zagrożenia również oczywiście dla jakiejś części na pewno i życia, i zdrowia, i życia też, <clears throat> prawda?
Oczywiście, no tak.
No ale, no właśnie, ale teraz, w tym momencie, kiedy Kościół jest w tej atmosferze i czasie Wielkiego Postu, kiedy podkreśla na drogach krzyżowych, na gorzkich żalach tą tajemnicę krzyża i cierpienia, kiedy powinien każdy z nas krzyczeć Ave Crux, spes unica, witaj krzyżu, jedyna nadziejo, to my ten krzyż po prostu odrzucamy i jako wierni, jako pasterze odrzucamy go na rzecz czego? Na rzecz tego, że właśnie teraz uciekniemy się do jakichś ludzkich procedur, które oczywiście też są ważne w tym porządku doczesnym, tak żebyśmy zachowali zdrowy rozsądek, bo nasza wiara jest niesprzeczna z rozumem.
Jasna sprawa, to oczywiście, rozsądna, oczywiście.
Musimy być roztropni w tym swoim postępowaniu. Ale nie śmieszni, nie naiwni, jeśli idzie o naszą wiarę.
Mhm.
Nasza wiara zakłada to, że właśnie Pan Bóg jest Panem historii. Tak, trzyma nas w swoich rękach, trzyma nas, ale też jako dobry ojciec, ja też <laughs> jestem ojcem, ale wiadomo, i jak myślę o moich dzieciach, kiedy chcę postawić ich do pionu, kiedy chcę im przypomnieć o czymś istotnym, to muszę jakoś nimi potrząsnąć czasem, tak?
Oczywiście, bo nie wydając wyroku, bo też <laughs> cóż my mamy mówić, co Bóg robi, czego nie, to sam Pan Bóg wie, ale jest taka sytuacja odbierania Panu Bogu z tego jego wachlarza, nie, że on może, Pan Bóg może robić tylko to, natomiast to nie, bo my tak wiemy, nie?
Oczywiście, że tak. Jakby prawa do tego, że może tak zrobić, tak?
My tak wiemy, no i to jest oczywiście sytuacja absurdalna, ale w ogóle myślę, że gdybyśmy szerzej na to popatrzyli, to mam wrażenie, że no, przy całej oczywiście tragedii, bo to cały czas pamiętajmy, bo jednak są konkretne osoby, które zginęły, więc to jest oczywiste założenie, to o tym już nie mam powtarzać, bo każdy przyzwoity człowiek oczywiście o tym wie, ale w zetknięciu właśnie z taką trudną sytuacją trochę pryska taka idea takiego właśnie katolicyzmu, tak jak pan powiedział, sentymentalnego, takiego katolicyzmu, takiego otwartego, który jest taki no, miłym, sympatycznym dodatkiem, gdzieś na boku funkcjonującym, a gdy jest trudna sytuacja, znika.
Tak, tak. Oczywiście. Tak, no ja wczoraj wysłuchałem też takiego świadectwa pewnego księdza z Włoch, no, który no, oburzał się jednak mimo wszystko na to, że w tym momencie są tacy, którzy dzielą też katolików, na tych właśnie ci tacy, którzy są przywiązani do tej wizji Boga sprawiedliwego, uzurpują sobie prawo do tego, aby pokazywać tego Boga jako sprawiedliwego, no i na tych, których jakby on się myślę, że czuł częścią. Ja wierzę w jego oczywiście jak najbardziej szczere intencje i nie odbieram mu tego, jest do tego przekonany. I na tego Boga, który jest jednak miłosierny, jest miłością, w Jego słowie mamy szukać pokrzepienia. To jedno nie wyklucza drugiego. <clears throat> Jedno nie wyklucza drugiego i ta walka o duszę jest walką <laughs> na śmierć i życie. Dokładnie na śmierć i życie. To nie jest tylko tak, że w związku z tym, no jeżeli nawet w sakramencie pokuty, w sakramencie pojednania, wystarczającym do uzyskania rozgrzeszenia, Jest strach przed Bożą karą, przed Bożą sprawiedliwością wystarczający, choć wiadomo, że powinniśmy się starać ze żalem niedoskonałym i powinniśmy zawsze w sobie mieć ten żal ze względu na Bożą miłość, na to, żeśmy obrazili Boże miłosierdzie i Bożą miłość.
Tak. Jestem żalem niedoskonałym.
To jeżeli ten strach wystarczy, choćby i tylko dla ratowania tych dusz, no to wiemy, no to w takim razie nie możemy odrzucać też takiej wizji, tak?
Mhm.
Zwłaszcza, że w historii naprawdę wiele razy, ale mogą to potwierdzić i kapelani w szpitalach, tak? Iluż ludzi właśnie z strachu przed oczywiście tym, co nadchodzi, świadectwo obok osób, które się nawracają czy albo umierają przy nich, tak? I można o to kapelanów w szpitalach zapytać, czy jak to wpływa na ludzi? Dla wielu, naprawdę wielu staje się przyczynkiem do nawrócenia, które później się staje i szczerym, rzeczywiście ono staje się szczerym nawróceniem, ale nawet element strachu i lęku, no nie odmawiajmy też tego Panu Bogu.
Mhm. No właśnie, ale tu może... Aha. Mhm, ale musi być, ale tak, ale musi być też gdzie pójść po tą siłę.
A dokładnie.
Właśnie, bo mamy sytuację trudną, w niektórych miejscach tragiczną. No i gdzie pójść? Jak jest kościół zamknięty, nie ma mszy. To jest w kontekście takim, w popatrzeniu historycznym, to jest sytuacja jakaś, jak ksiądz Kowalczyk to jest, powiedział, że to jest taki paradoksalnie, aż przerażające, że nie ma takiego miejsca.
No kuriozalne. Tak.
Kościół w swojej historii, kiedy były takie trudne sytuacje, no co zrobił ojciec Kordecki, kiedy było oblężenie Częstochowy?
Tak, dokładnie.
No ten piękny obraz.
No to jest właśnie, jak słyszymy ciągle takie wezwania, o czym pan redaktor tutaj przed naszą rozmową mówił, wezwania mediów do najpierw nakręcania atmosfery, tak, do tworzenia paniki, a później tylko spokojnie, proszę nie wpadać paniki.
Tak, tak, tak. A wcześniej były wiadomości, to wszyscy umrzemy.
Tak. Dlaczego o tym mówię?
Aha.
Bo jedynym, który może to uspokoić, który panuje nad sytuacją i który daje innym przykład i w tym świecie, jest Kościół, święty Kościół katolicki. Od zachowania pasterzy Kościoła zależy tak naprawdę, jak ludzie na to zareagują. Od przykładu pasterzy, duszpasterzy. To jest jedyny czynnik w tym świecie, na tym naszym świecie, na tym Łespadole, który uspokaja atmosferę i na właściwe tory, właściwą perspektywę pokazuje. Nic innego. Jeżeli wszyscy spanikują, jeżeli tak jak pan mówi, zamkną kościół i powiedzą nie, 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 to teraz my tutaj musimy uważać, albo jak jeden tutaj z księży, łamać sumienia nawet i zmuszać ludzi do takiej praktyki jak komunia na rękę na przykład, bo w obawie przed koronawirusem, jeżeli będziemy w ten sposób postępować, to będziemy oczywiście, to będzie generowana ta panika i wierni zamiast szukać otuchy w Panu Bogu, a jeśli jeszcze, tak jak we Włoszech, są pozbawieni możliwości uczestniczenia we mszach świętych, To oczywiście to droga do czarnej rozpaczy.
No to jest... Mhm. No właśnie, bo Kościół się przy takim sygnale, jak został wysłany, to wydaje się, że Kościół, przynajmniej we Włoszech, zaczyna się kojarzyć z miejscem jakimś szczególnie niebezpiecznym.
Zamykania.
Nie dość, że do tej pory na skutek no, i jak gdyby błędów i jakiejś tej wewnętrznych problemu, ale też na skutek medialnej jakiejś nagonki, no Kościół niestety, albo niektórzy księża kojarzą się z problemami natury moralnej, natury wykorzystywania seksualnego i tak dalej, no to teraz jeszcze zacznie się kojarzyć z siedliskiem jakichś bakterii, czy wirusów właściwie, gdzie tylko się właściwie można zarazić.
Tak, podczas gdy właśnie powinien być...
Knajpa będzie otwarta, a kościół będzie zamknięty, więc
Tak. Podczas gdy właśnie powinien być ostoją dla ludzi i właśnie źródłem i tym, gdzie szeroko z tego miłosierdzia Bożego mogą skorzystać. No właśnie przecież o to chodzi, żeby z tego miłosierdzia Bożego, o którym tak wiele się ostatnio mówiło, tak wiele często się nadużywało tego miłosierdzia, żeby teraz ci ludzie z tego miłosierdzia Bożego mogli skorzystać za pośrednictwem szafarzy, których Kościół. I mówienie, że można na przykład, nie wiem, żałować szczerze i nie trzeba iść do spowiedzi, tak? Przy tej okazji wypływają w ogóle jakieś takie wszystkie tendencje, któreśmy mieli dotychczas jako i wielu, myślę, chce załatwić swoje sprawy.
takie...
A to komunia na rękę, żeby to szybko przeszło.
Tak, bo może być taka sytuacja, że wirus, daj Panie Boże, skończy się, a komunia na rękę zostanie.
A pewne rzeczy zostaną, no bo przecież są inne niebezpieczeństwa, które mogą tak samo zagrozić.
No właśnie. No. A poza tym może się okazać, o proszę, wirus się skończył, bo była komunia na rękę.
A no właśnie, więc tego typu rzeczy, że a to nie musi za bardzo do tego kościoła pójść, bo w domu się pomodli, tak, przecież nie ma problemu.
No właśnie.
Komunię może przyjąć duchową, no to w którymś momencie zapytamy się, no dobrze, to po co sakramenty?
To
To po co ta faktycznie?
po co taki kościół?
Tak, no bo przecież to wszystko jakoś w sytuacjach kryzysowych możemy sobie jakoś bez tego poradzić.
Tak. Transmisja w radiu czy w telewizji.
Tak jest. Oczywiście w nadzwyczajnych sytuacjach, w sensie, jeżeli ktoś jednostkowo nie może, bo nie wiem, nikt go do kościoła nie zaprowadzi, nie zaniesie, bo jest przykuty do łóżka.
Jasne. Oczywiście to tutaj to zdroworozsądkowe.
To są inne sytuacje. Ale nie wtedy, kiedy systemowo, tak?
Nie systemowo.
No i mówię, no tu skandal dla mnie, skandal, po prostu łamanie sumienia wiernych w jednej z krakowskich parafii, zmuszanie wręcz ludzi do tego, że od tego i tego dnia wszyscy mają przystępować do komunii, mają przyjmować komunię na rękę.
Mhm.
No, pod właśnie pretekstem, że będziemy walczyć z koronawirusem. No po prostu rzecz niedopuszczalna.
Tak, tak jest. Myślę, że
Rzecz niedopuszczalna. Ja mam nadzieję, bo przepraszam, bo też mnie to też mocno uderzyło.
Proszę, proszę.
Mam nadzieję, że jeśli nie cześć do Najświętszego Sakramentu, do Pana Jezusa, nie będzie otrzeźwieniem dla nawet takich duchownych, to mam nadzieję, że ludzie choć zareagują nogami i powiedzą, no proszę księdza, to w takim razie ja idę tam, do parafii, tam pójdę do kościoła, gdzie zostanie uszanowane to, że ja chcę uczcić Pana Jezusa, bo w tym momencie to jest dla mnie najważniejsze. Tak, jak On na to zasługuje, jak ja uważam, jak moje sumienie mówi.
Pewnie.
Może jeśli nie cześć do Pana Jezusa, to przynajmniej może wizja, przepraszam, że tak powiem, odpłynięcia części stacji jakichś datków.
No właśnie, bo przecież na pieniądzach też są wirusy.
Tak, tak. No, więc może jak zagrozi to, że w tych parafiach, które tak, czy niektórzy będą w ten sposób stosowali takie środki przymusu zewnętrznego i łamania sumień, że może wtedy jak wpływy trochę spadną i przeniosą się do innych parafii, których księża pobożnie będą nadal podchodzić, może to otrzeźwi jakoś niektórych przynajmniej, jeśli wiara sama nie potrafi ich.
Też jest to oczywiście. Oczywiście na pewno i pan, i nasi widzowie albo się sami spotkali, albo usłyszeli takie historie, kiedy na przykład zmusza się takim niewerbalnym komunikatem na przykład do powstania, jak ktoś chce przyklęknąć.
A tak, no to wchodzimy oczywiście w inną sferę, ale przy okazji koronawirusa to wszystko się nam wypłynęło nam tak,
To jest... Tak, ale o tym oczywiście takie sytuacje pokazują różne rzeczy, ale właśnie...
ujawniają. Mówię, no kryzys tak naprawdę pokazuje, cała histeria i historia z tym koronawirusem ujawnia prawdziwe rozmiary kryzysu wiary. Mówię o tych wszystkich katolikach, którzy wpadają w panikę, którzy zapominają o tym właśnie, że Pan Bóg jest Panem czasu historii i że nie jest Bogiem deistów, który stoi i obserwuje gdzieś tam, jak to się wszystko potoczy, ale jest tym, który ma wszelkie środki do tego, abyśmy byli zdrowi na duszy i na ciele. I do Niego się powinniśmy udać.
Mhm. No właśnie, czy ci wszyscy to jest taka właśnie wizja takiego kościoła, takiego otwartego, miłego, sympatycznego, z którego można sobie tak wyciągać, z którego można od czasu do czasu zrezygnować, wejść i tak.
No wtedy, kiedy mamy takie uczucia mamy, tak?
Jak jest potrzebne, tak, jak jest, tak.
Kiedy nasze uczucia są akurat sprzyjają tej wizji właśnie sentymentalnej, cukierkowej wizji Pana Boga.
A jak nie sprzyjają, to wtedy...
No to wtedy, przepraszam Panie Boże, teraz mamy inne sprawy, musimy się czymś innym zająć, bo to nie pasuje do naszego kontekstu.
Mhm. I po trosze właśnie, może dużo o takim właśnie katolicyzmie otwartym, takim wybiórczym, który sobie wybiera, co chce, a czego nie chce, mówi najnowszy numer magazynu Polonia Christiana. Kim jesteś, katoliku otwarty? A znajdziemy w nim, oprócz wielu artykułów, o których za chwileczkę, znajdziemy taką niedużą książeczkę, ale która jest absolutnie warta poznania, przeczytania i przemyślenia. Deklaracja prawd odnoszących się do niektórych błędów najbardziej rozpowszechnionych w życiu Kościoła naszych czasów. Myślę, że te treści, które są, ta sytuacja obecnie pokazuje, jak bardzo są aktualne, a podpisali się pod tym tekstem kardynał Burke, kardynał Pujats z Łotwy, arcybiskup Peta, arcybiskup Lenga i biskup Atanazjusz Schneider. A nieduży rozmiar, ale treść przebogata.
Tak, zachęcamy do lektury i do właśnie zapoznania się z najnowszym numerem.
A co w tym numerze? Powiemy coś więcej naszym widzom?
No myślę, że warto wspomnieć o tym.
Choćby nawet Jerzy Wolak, Kościół otwarty na wszelkie zło, 5 kluczowych błędów katolików otwartych, profesor Kucharczyk, Piotr Relich, Krystian Kratiuk, Drodzy Katolicy Otwarci, a ponadto jak zawsze artykuł dotyczący Disco Polo, mojego autorstwa.
Pisco Polo, przecież ludzie tego chcą. Wiele, wiele, wiele innych. Jest Jacek Kowalski, są felietony Pawła Milcarka, Grzegorza Górnego, felieton pana prezesa Skiby. Wiele, wiele do czytania, a PH24, tam można się dowiedzieć, jak ten numer zdobyć, do nabycia też w tych miejscach, gdzie do tej pory Państwo mogli go znaleźć. Pewnie ten numer już na Państwa czeka. Polonia Christiana, kim jesteś, katolik otwartym. Bardzo ważne treści w kontekście właśnie tego, o czym Pan mówił, o tym kryzysie, o tym takim twardym, brutalnym zetknięciu się, trudnej sytuacji właśnie z wiarą.
Tak jest. Tak.
I z jaką wiarą może pozwolić przetrwać to bez obłędu, a jaka wiara lub pseudowiara no może doprowadzić tylko do paniki, więc jak najbardziej warto czytać i warto się modlić. Piękne są te inicjatywy modlitewne.
Oczywiście, że tak. Właśnie jeśli tym bardziej, jeśli teraz, jeżeli kiedykolwiek mówić właśnie o tym Panu Bogu faktycznie, tak jak do tej pory mówił, miłosiernym, no to teraz popatrzmy na to i zwróćmy się do tego Bożego miłosierdzia faktycznie w tej sytuacji i napominajmy i przestrzegajmy tych, którzy unikają tak naprawdę i próbują sobie znaleźć całą masę innych wytłumaczeń dla tej sytuacji.
Proszę. Ale z pewnością jeszcze, pozwoli Pan, jeszcze jedna rzecz, bo właśnie my tu mówimy o potrzebie modlitwy, o potrzebie wiary, takiej głębokiej, mocnej.
Mhm.
No ale właśnie tego typu argumenty na pewno się spotkamy. Myślę, że pod tym filmikiem też będą takie komentarze. No to się módlcie i niech was koronawirus załatwi, bo takich rzeczy się też można spodziewać. No właśnie to jest też niezrozumienie wiary, która właśnie jest rozumem, jest racjonalna.
Absolutnie, niesprzeczna jest z rozumem, tak, nie możemy, znaczy jednocześnie, znaczy wiara naszą jest podstawą, jest tutaj, te cele musimy sobie jasno postawić jako ludzie wierzący. Natomiast nie zapominając, tak, działać tak jak to jest ujęte w tych prawdach naszej wiary katolickiej, działać tak, ufać Panu Bogu, jakby wszystko, znaczy jakby wszystko od Niego zależy, ale działać ze wszystkich sił możliwymi naszymi sposobami, po ludzku, tak jak nam Pan Bóg to dał, żeby te talenty i naszą roztropność wykorzystywać do tego, żebyśmy w sposób maksymalny zrobili, co możemy zrobić z naszej strony. I ufać Panu Bogu, całkowicie Jemu zaufać w tej sytuacji.
Otóż to. Otóż to ja myślę, że tego, jeżeli takie komentarze się pojawiają pod tym filmikiem, czy pod innymi tak przedstawiającymi sytuację, to właśnie mi się wydaje, że z tego wynika, że tym modelem najbardziej promowanym był właśnie ten model sentymentalny. Taki, który się no, wymyka rozumowej krytyce, który jest taki oparty na emocjach, czuciu.
No tak, on dawał zaspokojenie właśnie emocjom, tylko w zetknięciu, jak to jeden z kolegów naszych powiedział tak, ponieważ ten katolicyzm był oparty na emocjach, a jaka jest najsilniejsza emocja, jaka na nas wpływa, jaka nas motywuje do działania albo nas demotywuje? Strach.
Więc te wszystkie emocje w zetknięciu z tą największą emocją, z tym uczuciem strachu, padły, po prostu padły. Bo strach okazało się, że ponieważ rozum był wyłączony już dużo wcześniej, ta wizja właśnie Pana Boga, racjonalne podejście do wiary zostało wcześniej wyłączone, a tylko zostały uczucia. Więc ta powierzchowność tego katolicyzmu właśnie uczuciowego w zderzeniu z tym weryfikatorem, jakim jest strach, tym najbardziej ustawiającym człowieka uczuciem, w zetknięciu z tym strachem padło po prostu. I ludzie się poddali lękom.
Otóż to bardziej, że <laughs> to jest ten strach taki, można powiedzieć, realny, nie? Bo trzeba powiedzieć, że ten strach jest takim z ulubionych uczuć. Nie na darmo ludzie oglądają horrory, lubią się bać, ale w sposób taki, że można wyłączyć.
Kontrolowany.
Kontrolowany. Natomiast kiedy przychodzi do konkretnej sytuacji, okazuje się, że nie można się temu przeciwstawić, nie ma co przeciwstawić. Bardzo panu prezesowi dziękuję za rozmowę. Raz jeszcze polecam najnowszy numer magazynu Polonia Christiana. Gościem programu Prawy Prosty był Sławomir Skiba, wiceprezes Stowarzyszenia Księdza Piotra Skargi.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.